Dzień dobry, witamy Was serdecznie po raz kolejny w naszym zielonym podcaście Zieleni to Życie. Jak zawsze mnóstwo ciekawych informacji o roślinach, o ogrodach, a dzisiaj będzie wyjątkowo, bo będzie trochę o ogrodach terapeutycznych, o tej roli takiej, z której czasami nie zdajemy sobie sprawy, że ogród na nas tak oddziałuje, a naszym gościem jest doktor Izabela Myszka, S G G W. Cześć Iza.
Cześć, witam, dzień dobry.
<laughs> Witam.
<laughs>
Ogrodniczka, ale też taka artystyczna dusza i chyba bardzo dobry wybór, dobra osoba, żeby porozmawiać właśnie o, o, o takiej trochę filozofii ogrodu, o takiej trochę terapeutyczności ogrodu, o, o, o tym, że e, rośliny łagodzą obyczaje, bo tak podobno jest.
No tak podobno jest i wszyscy chyba to wiemy i wierzę to, że te osoby, które będą nas słuchać, wybierają ten podcast, dlatego że doskonale wiedzą, że rośliny łagodzą obyczaje i wprowadzają nas w taki nastrój, który ja nazywam dobrostanem.
Hmm. Mhm.
Robi się nam na duszy i w naszych emocjach dużo lepiej od obcowania z roślinami. No a ogród jest takim miejscem, w którym tych roślin mamy bogactwo i te rośliny tam zapraszamy i traktujemy je ze szczególną troską, a one odwdzięczają nam się szczególnymi um, emocjami, które nam dają, które nam pozwalają e, oddychać inaczej.
Mhm. Ale ten ogród chłoniemy praktycznie wszystkimi zmysłami. To, to jest wzrok, to jest zapach, to, to jest dotyk.
Smak.
Mhm.
I jeszcze takie emocje, które trudno zdefiniować, które psychologowie nazywają podziwem, czyli takim wzbudzeniem, które jest ponad wszystko. Jeżeli coś nam dotyka każdego fragmentu naszej duszy, no to wtedy wchodzimy jakoś wyżej w odczuwaniu, to jest właśnie podziw. Dlatego ogród wybieramy do, do, do bycia w nim dla relaksu, dla spokoju, dla dobrostanu, dla dotknięcia tego, te, tej błogości, którą natura nam daje.
Bardzo często ostatnio mówi się o takim zjawisku, które nazywa się hortiterapia. To jest taki bardzo szeroki termin, e, no, związany z tym właśnie, jak ogrody można wykorzystać do tego, żeby nam po prostu było łatwiej, lepiej, żebyśmy się lepiej, lepiej czuli. E, a jakbyśmy chcieli to zdefiniować, na czym polega w ogóle ta hortiterapia?
Gdybyśmy chcieli zdefiniować hortiterapię, to byśmy zaczęli od tego, że to rodzaj terapii, terapii, ogród to horti, więc hortiterapia to terapia ogrodu.
Mhm.
W świecie, w Polsce, wszędzie od wieków rozumiemy, że ogród ma ten dobry wpływ na nas, ale gdzieś w pewnym momencie w naszej historii nastąpiła taka redukcja, że terapeutyzują nas pigułki i
Mhm. Suplementy diety.
suplementy i zabiegi.
Mhm.
Natomiast w tej chwili już rozumiemy, że włączenie natury w procesy terapeutyczne, wtedy jak już się zepsuło, jak potrzebujemy pomocy, a nie wyłącznie profilaktyki, to natura jest doskonałym remedium na bóle emocjonalne i bóle duszy.
Mhm.
I w tej hortiterapii słusznie zauważyłeś, że to jest bardzo szerokie pojęcie, ponieważ dotyczy wielu płaszczyzn. Ogrodowa to jest jedno, naturalna, czyli bycie w naturze, bycie w lesie, uprawianie aktywności sportu, ale również tak dosłownie uprawianie ogrodu.
Mhm. Coraz częściej tego typu, powiedzmy, ogrody hortiterapeutyczne pojawiają się przy projektowaniu zieleni w takich ośrodkach leczniczych, terapeutycznych, szpitalnych. To chyba też jest fajne, że coraz bardziej zdajemy sobie sprawę z tego, jak ta roślinność, nie tylko roślinność, ale w ogóle ten ogród, bo to trzeba patrzeć na to jako całość, jak on fajnie wpływa na nas, na nasze zmysły, na naszą kondycję, a jak jesteśmy silni, jesteśmy, mamy czystą głowę, to też inaczej, inaczej się czujemy, inaczej dajemy sobie radę z różnymi problemami.
Tak, to prawda. Jeżeli do terapii tradycyjnie rozumianej dołączymy dobro, które możemy wyciągnąć z ogrodu, to jest właściwe zaprojektowanie tego miejsca i zastosowanie roślin, które też najwięcej oddają nam tej pozytywnej emocji, chociaż ja to tak naprawdę uważam, że wszystkie nam oddają jakieś emocje.
Mhm. No właśnie, bo ja od razu chciałem się zapytać, jakie to rośliny, tak?
<laughs> No, która roślina jest najładniejsza?
<laughs> Tak. <laughs> To jest rzecz też bardzo indywidualna, prawda?
Tak, ja to jak mnie ktoś to pyta, to mówię, no nie wiem, chyba, chyba ja, ja to mi jest trudno powiedzieć, bo ja chyba nie mogę powiedzieć, że któraś jest brzydka.
Mhm.
Oczywiście jest to, to też jest rzecz indywidualna, ponieważ to piękno roślin, piękno to, to, które dotykamy, które smakujemy, wąchamy i patrzymy, jest również uwikłane w nasze sentymenty i ktoś lubi róże, bo pierwszy raz od tego ukochanego dostał różę, ktoś lubi, lubi słonecznik, bo żółty kolor, ktoś lubi len, bo jest subtelny, ktoś lubi trawy, bo przepięknie szumią.
Mhm.
I też jakby nasze nastroje powodują, że w różnym czasie inne emocje nas wołają i co innego lubimy. Ale mówiąc o dźwiękach, tej muzyce ogrodowej, oprócz szumu, które rośliny wiatrem wzbudzane nam oddają, mamy również dźwięki, które ptaki nam wykoncertowują.
Mam takie pojęcie ogrodów osobistych i dla mnie te ogrody osobiste są zawsze najpiękniejsze i wydaje mi się, że każdy taki ogród osobisty jest takim ogrodem terapeutycznym, bo każdy tworzy sobie ten ogród roślinami i wykorzystuje elementy, które dla niego osobiście są ważne, które dla niego są kojące, które dla niego są istotne i w, i w tym ogrodzie wtedy bardzo dobrze się czuje. Dlatego ja uważam, że te ogrody osobiste, robione własnoręcznie, kombinowane, te rośliny przesadzane, przerzucane z miejsca na miejsce, bo, bo różnie to, wiadomo, ogród nigdy nie jest skończony, to one, one mają właśnie tą taką fajną, dodatkową wartość związaną z emocjami, z, ze zmysłami, tak? Robimy to dla siebie, tworzymy miejsce, w którym doskonale się czujemy i to chyba, chyba o to w tym wszystkim chodzi.
No, podejrzewam, że większość osób, wszyscy w ogrodzie wprowadzają to, co lubią, w ogóle do swojego otoczenia, otoczenia przyprowadzają, wpuszczają, zapraszają, otwierają drzwi dla pozytywnych emocji, dla tego, co się lubi.
Mhm.
To doskonale widać w ogrodach działkowych. Ja y, bardzo lubię spacerować po ogrodach działkowych, bo tam widać po prostu dusza jest na wierzchu każdego człowieka.
Mhm.
Można popatrzeć na ogród działkowy i zrozumieć, ten jest wielkim patriotą, ten uwielbia sekator,
<laughs>
ten uwielbia obcowanie ze zwierzętami. Widać w ogrodzie działkowym, który jest taką otwartą księgą ludzkich emocji do ogrodu przekładanych.
Mówiliśmy o tych roślinach, o tych zmysłach, o zapachach, o owocach, ale są pewne zasady i pewne elementy, na które warto zwrócić uwagę, jeśli chcielibyśmy sobie zaprojektować taki ogród, taki ogród terapeutyczny, to, bo, bo ten ogród to nie tylko rośliny.
Bez roślin nie ma ogrodu, ale żeby te rośliny oddały nam, nie tylko rośliny, również inne elementy ogrodowe, oddały nam moc tej przestrzeni, no to trzeba pomyśleć o tym, jak zaprojektować, zaplanować zmienność, zmienność biologiczną, zmienność estetyczną.
Mhm.
Bardzo ważnym elementem poza roślinami w ogrodach terapeutycznych jest droga. Droga, czyli musimy ścieżki ogrodowe, które pozwalają nam ten ogród kontemplować w ruchu.
Mhm.
I ta droga dla różnych przyczyn, różnych potrzeb związanych z terapią, czyli różnych dysfunkcji emocjonalnych i fizycznych, w różny sposób musi być prowadzona. No i tu już trzeba by było rzeczywiście poczytać sobie publikacje, żeby rozumieć, jak ta droga, jak, jak powinniśmy ją prowadzić, układać, z jakich materiałów, szerokości.
Mhm.
To nie tylko o, ergo, o ergonomię chodzi, tylko o procesualność wędrówki ogrodowej. Przechodzimy do kolejnego elementu ogrodowego, który jest bardzo istotny w terapii, jest stworzenie sobie pokoi, wnętrz ogrodowych, które włożymy różne nastroje. Miejsca intymne, spokojne, wyciszające, izolujące nas od świata zewnętrznego i pozostawiające nas wyłącznie w wartościach z natury, miejsca pobudzające zmysły, czyli bardziej miejsca otwarte na społeczność, dla społeczności, która z tego ogrodu korzysta, żeby móc wspólnotowo pewne rzeczy robić wtedy, kiedy potrzebujemy poczucia wspólnotowości, czyli większe wnętrza wyposażone tak, żeby więcej niż jedną osobę przyjęło.
Mhm.
Intymność, wyciszenie, wspólnotowość, pobudzenie i droga, która to wszystko łączy. Do tego elementy ze świata sztuki.
No tak, to jest to, o czym ja też mówię, że ogród nie służy do tego, żeby się w nim narobić, tylko żeby w nim być i żeby czerpać e, radość z tego, że się jest albo że się pracuje, bo to też jest element terapeutyczny.
Tak.
Ten, ten fizyczny, fizyczne zmęczenie jest bardzo pozytywne, ale to czyszczenie głowy. Ktoś mi kiedyś powiedział, jedna pani, u której byłem w ogrodzie, ona mówi, jak zaczynam pielić, to ja w ziemi zostawiam wszystkie złe emocje. Genialna rola taka psychoterapeutyczna.
Pięknie powiedziane. Tak, narobić to się nie trzeba, bo człowiek z takim, z tym pojęciem się kojarzy tylko trud i wcale nie fajnie, tak?
Mhm.
Ale praca, praca jest bardzo terapeutyczna. Przez te kilka lat, kiedy współpracuję z, z placówkami służby zdrowia, no to oprócz drogi, yy, miejsca wyciszenia dla yy, pacjentów, uczestników procesów terapeutycznych, ale również dla terapeutów, również dla terapeutów, to właśnie to dotykanie ziemi i dotykanie roślin
Mhm. Mhm.
to jest, to jest ten aspekt, który chyba najmocniej terapeutyzuje, bo właśnie trzyma nas przy ziemi, przy ziemi w takim bardzo pozytywnym tego słowa znaczeniu. Praca w ogrodzie pięknie pokazuje sprawczość i sensowność naszych wysiłków, bo wszystko, co zrobimy, odwdzięcza nam się skutkiem, efektem pięknym, potrzebnym, dobrym.
Mhm.
I teraz tej efekty tej pracy, które mogą być dla nas inspiracją do tworzenia czegoś więcej niż tylko to, co w ogrodzie zostało, czyli wynieść z ogrodu coś jeszcze w świat. Można zrobić ikebanę, a można zrobić dżem. I użytkowe, i estetyczne, i takie ponanestetyczne. To wszystko, co nam ten ogród daje, co hortiterapią nazywać możemy.
W takim ogrodzie terapeutycznym powinny być, troszkę wspominałaś o tym, powinny być różnorodne rośliny. I te kwitnące, i liściaste, i iglaki. To, to musi być taki mm, pełny ogród, jak ja to mówię, czyli każda roślina pachnąca, kwitnąca, szumiąca, e, e, fajna, e, strukturalna jakaś, prawda, czyli nie wiem, kora, która będzie też e, fantastycznie wyglądała, jak nie wiem, klon strzępiastokory, będzie rewelacyjnie wyglądał zimą. To są też te elementy, na które e, warto zwracać uwagę, tworząc takie ogrody, które one po prostu mają nas wciągać. One mają nas przyciągać, nam ma być tam po prostu dobrze przez cały sezon, przez cały rok.
Dokładnie, przez cały sezon, przez cały rok i jak ty mówisz o tych takich przyjemnych odczuciach, to zaraz mi się pokrzywa pokazała, że zawsze jak dzieciak poparzy pokrzywą, to mamusia albo babcia mówi: na zdrowie, nie będziesz miała reumatyzmu.
Mhm. Mhm.
Mam też takie doświadczenia z współpracy z terapeutami, gdzie na przykład terapeuta prosi, żeby zaprojektować w ogrodzie terapeutycznym żywopłot.
Mhm.
Właściwie to nawet nie, nie tyle żywopłot, co labirynt z krzewów, na tyle wąski, żeby pacjent, który ma za zadanie przejść przez tę drogę wyposażoną z dwóch stron i pokrążyć tam, żeby rośliny dotknęły całego jego ciała. Całego ciała, bo to pobudza, czy inne takie projektowe odkrycie naukowe.
Mhm.
Zróbmy pagórki, żeby móc się sturlać, dotykać ziemi całym ciałem. I to przechodzenie przez wąskie szczeliny między roślinami i to, że nieraz się należy ukłuć.
Ja też uwielbiam takie ogrody właśnie takie, o których mówiłaś, te ścieżki takie meandrujące, gdzieś rośliny zarastające. Jak pamiętam taki ogród bodajże na Dolnym Śląsku byłem, gdzie rośliny rzeczywiście zaczęły rządzić w tym ogrodzie i żeby wejść do tego ogrodu, trzeba było się tak przebić troszeczkę pod tymi roślinami.
Aha.
Ja mówię, super, bo to ogród zmusza do tego, żeby wchodząc się mu po prostu pokłonić, a jednocześnie idziesz, dotykasz tych roślin, czujesz zapach, bo tam akurat koło też zioła rosły. I jak się wchodziło do tego ogrodu z takim pokłonem, bo trzeba było rzeczywiście się schylić, to czuło się, że się wchodzi w zupełnie inny świat. I człowiek jakby zostawia wszystko, co złe gdzieś tam za sobą i, i wchodzisz do takiego, takiego zielonego azylu. I to też jest chyba taki fajny.
Tak, cudownie powiedziałeś, ten pokłon oddany temu miejscu i taka pokora przed siłami natury, przed tym, że rośliny i tak zrobią, co chcą.
Mhm. Mhm. <laughs>
Że nie musimy ich zmuszać do tego, żeby stały na baczność albo rosły w kulkę, że możemy im dać swobodę, że on tak zarośnie i takimi ruchami zmiecie z nas to wszystko, to, to niepotrzebne.
Mhm, tak, rośliny i zieloność, jak ja to mówię, łagodzą obyczaje. A powiedz mi, <clears throat> w mieszkaniu, w domu można mieć namiastkę takich, no ciężko powiedzieć ogrodu, ale hortiterapii?
No można. No można, namiastkę.
<laughs> Mhm.
Można mieć namiastkę. Teraz sobie myślę, czy ta namiastka to mnie nie prowadzi myślami do miasta. No bo chcemy mieć, yy, chcemy mieć to żywe, chcemy mieć to zielone, ale to jest zawsze namiastka, taka pigułeczka tego, co nam się otwiera w przyrodzie.
<laughs>
No nieraz niestety nie możemy wyjść z domu.
Mhm.
Wtedy nie ma rady, tak? I też są sale zielone w szpitalach urządzane, bo nie możemy wyjść do przyrody. Póki możemy wyjść, to wychodzimy i tam mamy, i tam już mamy wszystko, co, czego możemy pragnąć. W różnych miejscach, o różnym charakterze. Różne są tereny zieleni, które nam oddają swoje dobro. To jest kwestia, że nie każdy ma ten luksus mieszkania w ogrodzie, mieszka w bloku i wtedy szuka tych środków zaradczych. Mamy szczęśliwie zieleni miejskiej publicznej, gdzie możemy iść do parku publicznej gdzieś, gdzie możemy iść celowo, ale mamy też właśnie te ogrody działkowe.
Mhm.
Szczęściarze mogą korzystać. Teraz coraz częściej, coraz bardziej popularne stają się ogrody społecznościowe w przestrzeni publicznej lub półpublicznej.
Mamy przyzwolenie na wprowadzenie takiego ogrodowego charakteru, gdzie możemy dotknąć tej ziemi.
Mhm. Tak, tych ogrodów społecznościowych, o których wspomniałaś, coraz więcej w miastach się pojawia i no to chyba też wynika z tego, że, że właśnie zauważamy tę rolę terapeutyczną ogrodu, że to nie jest tylko miejsce ładne, że to ma fajnie wyglądać, że to nie jest tylko ławeczka w parku, na której możemy sobie posiedzieć. Super, że możemy i możemy posiedzieć, posłuchać, jak, jak liście szumią, ptaki śpiewają, ale że możemy po prostu coś sami zacząć robić, jeśli nie mamy swojego e, przysłowiowego kawałka ziemi.
Tak, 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 tak. To bardzo ważne, żeby y, pozwolić sobie na to, żeby nie mając swojego kawałka, mieć gdzieś swój kawałek y, społeczności.
Mhm.
I oprócz tego, że dotykamy ziemi, dotykamy, bierzemy od roślin to, co chcą nam dać, jeszcze się y, więzi społecznej.
Uciekamy do internetu, zamykamy się, prawda? A te, te ogrody, w ogóle ogród powoduje to, że otwieramy się na, na innych ludzi, którzy no, mają taką samą pasję.
Dokładnie.
Odwiedzamy się, dzielimy się roślinami, rozmawiamy o tym, prawda? Mhm. To też jest chyba...
Doświadczeniami
Mhm.
wieszamy, to jest takie bardzo poruszające i to w społecznościach tak funkcjonuje. Wieszamy na ogrodzeniu siateczkę z tym, co u nas urosło, a sąsiad nie ma.
Mhm.
I to jest takie, takie skromnie niewinne, niezobowiązujące, ale to właśnie pokazuje tą wspólną pasję, wspólne rozumienie życia społecznego. To w tych społecznościach, które mieszkają w ogrodzie, to w ogóle funkcjonuje i zawsze funkcjonowało.
Mhm.
W społecznościach ogrodów działkowych również. No i w społecznościowych ogrodach pewno też zafunkcjonuje, bo ogród po prostu wiąże ludzi. Całkiem, może nie całkiem niedawno, ale parę chwil temu zorganizowane były takie dożynki ogrodów społecznościowych, warszawskich ogrodów społecznościowych.
Mhm.
Jedno takie spotkanie odbyło się w ogrodzie S G G W, który w Katedrze Sztuki Krajobrazu wykorzystujemy ogród do, do do tego, żeby było w społeczności pięknie.
Mhm.
I, i wówczas z każdego ogrodu społecznościowego ta społeczność przynosiła to, co tam urosło i gotowaliśmy wspólną zupę. Już te ogrody społecznościowe w mieście, myślę, że, że są substytutem posiadania własnego Edenu, własnego raju.
Mhm. Rośliny dają nam niesamowite możliwości. I tak jak gdzieś tam przeglądam sobie katalog, katalog roślin, <clears throat>
Tak.
gdzie jest tyle barw, tyle kolorów, zapachów, kształty, no to naprawdę, jeśli chcemy zbudować swój własny ogród, taki trochę terapeutyczny, bo wydaje mi się, że każdy ogród jest terapią, bo, bo to nie jest miejsce, do którego musimy chodzić, tylko miejsce, do którego chcemy chodzić.
Tak.
To jest taki nasz azyl. Także tych możliwości jest naprawdę dużo i ja generalnie zawsze zachęcam do tego, żeby, żeby spróbować. Jeśli masz kawałek ziemi, spróbuj. Będzie, może na początku wyjdzie ci inaczej niż u sąsiadów, ale to nieważne. To ma być twoje miejsce, to ma być twój azyl, to ma być twoje postrzeganie rzeczywistości i estetyki i to ma być twój ogród, tobie ma się to podobać. To ma być terapia dla ciebie, a nie dla sąsiada.
Tak, właśnie katalog roślin Związku Szkółkarzy Polskich to jest y, y, lektura do poduszki dla każdego miłośnika ogrodów, roślin.
Mhm.
Y, ja jestem y, wielbicielką tej, y, tego katalogu. Mam wszystkie, <laughs> mam wszystkie w kolei.
<laughs> Ja też.
Niektóre są już tak zniszczone, bo wylało się na nie litry kawy. <laughs> Katalog roślin jest taką, jakby to powiedzieć, no obowiązkiem dla miłośników, żeby poznawać rośliny.
Mhm.
Bo miłośnicy ogrodu to musi, muszą mieć wszystko. <laughs> Wszystkie rośliny są piękne, wszystkie kochamy, każdą chcemy mieć w ogrodzie, tylko miejsca już nie mamy.
<laughs>
I tak niektóre osoby mówią, że tak się nie chce ten ogród porozciągać. I ja zawsze mówię, że jakby to, to już wychodzi poza ten dobrostan, tak, tak, takie muszę, muszę, muszę. To już jest taka ogrodowa chciwość. I jak nią, ale co zrobić, jak się kocha?
Mhm.
No trzeba mieć. I wtedy można mieć te rośliny y, idąc do parku, idąc do innego ogrodu, idąc do ogrodu botanicznego. Natomiast, no bo nie ma siły, ogród nie, nie pomieści wszystkiego, po pierwsze obszarowo, ale po drugie też tak trochę mentalnie, z, z, z drugiej strony skłonimy się w stronę zrozumienia, my zrozumiemy roślinę.
Mhm.
Jak ona jest wielka, Bóg nie wejdzie do ogrodu przydomowego, jak wejdzie, to mu będzie ciasno oddychać.
Mhm.
Rośliny z innych krajobrazów nie będzie im dobrze, żeby o, im też musi być dobrze, nie tylko nam, to wtedy będzie, wtedy będzie dobrze. Wtedy będzie efekt.
Mhm.
Więc nie możemy się upierać, żeby na siłę wszystkie rośliny mieć u siebie. Możemy mieć w swojej duszy, ale nie w swoim miejscu. I wtedy katalog roślin jest taką lekturą, która nam pomoże wybrać. Zobaczymy, tam przeczytamy wszystko, czego roślina chce od nas. Nie tylko to, czego ona, to, co ona nam da, ale czego chce od nas, żeby się nam odwdzięczyć swoim dobrostanem. Czyli do jakiego ogrodu, czy do warunków miejskich, czy y, jaka gleba jest dla niej najodpowiedniejsza.
Mhm.
Często trzeba myśleć o wodzie, o podlewaniu. Wszystkie te warunki środowiskowe, które nasze miejsce nie zaoferuje, no to, to mamy opisane.
Wszystko jest fajnie. Tak jest.
Poza tym są też pokazane te sylwetki człowieczka przy drzewie albo kotka przy bylinach, gdzie możemy zrozumieć, w jakiej skali, w jakiej proporcji my się poruszamy.
Mhm.
Zrozumienie tej skali, jak, jak wielkie to może urosnąć, jak małe to jest, czy, czy, czy pokrój, jaki nam oferuje, no to wszystko jest zapisane w katalogu i my, jak, jak w katalogu są tysiące roślin, więc to jest lektura na długie zimowe wieczory, przeglądanie.
Mhm. No właśnie, to co ja chciałem powiedzieć, że teraz mamy taki czas, kiedy, kiedy można będzie to przerzucać i sobie tam odhaczać, że ta mnie interesuje.
Tak. I je poznać.
Tak, tak. I tam też jest kwestia taka, że e, są rośliny, które pachną, rośliny, które przyciągają owady.
Tak,
Czyli właśnie te takie rośliny, które powinny być w takich ogrodach, to co mówiliśmy na początku, które będą pobudzały różne nasze zmysły.
tak, tak.
Super. Dziękuję Ci ślicznie, Iza.
Bardzo dziękuję.
Fantastyczna rozmowa, bo ogród daje nam dużo, dużo więcej niż tylko to, że po prostu jest. Z niego po prostu się czerpie.
Tak. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Ci ślicznie. Miłego dnia życzę. Ja naszym gościem była doktor Izabela Myszka, adiunkt w Katedrze Sztuki Krajobrazu Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego, ogrodniczka z bardzo artystyczną duszą. Dziękuję Ci serdecznie jeszcze raz, Iza. Miłego dnia Wam życzymy. Bawcie się ogrodami, otaczajcie się zielonością i korzystajcie z niej na tyle, ile się tylko da. Do zobaczenia.